Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej modlitwy Anioł Pański i rozważania nad, nad Słowem Bożym. Czekajcie, troszeczkę robimy. I rozważania nad, nad Słowem, nad Słowem Bożym. Dzisiejszym przewodnikiem jest Psalm osiemdziesiąty czwarty, pieśń o szczęściu ludzi, którzy mieszkają w obecności Pana. Jak miłe są przybytki Twoje, Panie Zastępów. Dusza moja pragnie i tęskni do przedsieni Pańskich. Moje serce i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Ten psalm ukazuje tęsknotę serca człowieka za bliskością Boga. Autor zachwyca się pięknem świątyni, ale jeszcze bardziej obecnością Boga, która daje prawdziwe szczęście. To słowa modlitwy pielgrzyma, który wie, że jeden dzień spędzony w przybytkach Pana jest cenniejszy niż tysiąc dni poza nim. W analizie interpretacji Psalmu osiemdziesiątego czwartego porozmawiamy o Domu Bożym jako miejscu pokoju, wolności i błogosławieństwa, ufności w Panu jako źródłem mocy w chwilach trudnych, świadomości pielgrzyma, że życie jest drogą ku Bogu, a każdy krok zbliża do wiecznego spotkania. Niech to rozważanie stanie się dla nas umocnieniem, byśmy jak autor psalmu potrafili powtarzać: szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie, Panie Zastępów. Zachęcam do modlitwy razem ze mną. Potem podzielimy się refleksjami w komentarzach. Niech Słowo Boże żyje w nas każdego dnia. Zapraszam do subskrybowania kanału. Bądź częścią tej duchowej drogi. A teraz odmówimy Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie Według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy stali się godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, poznając za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, przez Jego mękę i krzyż, byli doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A teraz zapraszam do lektury psalmu, do lektury psalmu osiemdziesiątego czwartego. Posłuchajcie, dokonam, przeczytam ten psalm, a potem dokonam jego pełnej analizy i interpretacji. Taką zapowiedź przed chwilą mogliśmy usłyszeć. Psalm osiemdziesiąty czwarty. Żeby mi tutaj to nie spadło. Tak. Okej. Kierownikowi szczęście mieszkańca świątyni. Kierownikowi chóru. Troszeczkę, troszeczkę podniesiemy. Tak. Na wzór z Gad, synów Koracha, psalm.
Jak miłe są przybytki Twoje, Panie Zastępów. Dusza moja pragnie i tęskni do przedsionków pańskich. Moje serce i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Nawet wróbel dom sobie znajduje i jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta przy Twoich ołtarzach, Panie Zastępów, mój Królu i mój Boże. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, nieustannie Cię wychwalają. Szczęśliwi, których moc jest w Tobie, którzy zachowują ufność w swoim sercu. Przechodząc doliną Baka, przemieniają ją w źródło, a wczesny deszcz błogosławieństw ją okryje. Z mocy w moc wzrastać będą. Boga nad bogami ujrzą na Syjonie. Panie Zastępów, usłysz moją modlitwę, nakłoń ucha, Boże Jakuba. Spojrzyj, puklerzu nasz, Boże, i wejrzyj na oblicze Twego pomazańca. Zaiste jeden dzień w przybytkach Twoich lepszy jest niż innych tysiące. Wolę stać w progu domu mojego Boga, niż mieszkać w namiotach grzeszników. Bo Pan Bóg jest słońcem i tarczą. Pan hojnie darzy łaskę, łaską i chwałą, nie odmawia dobrodziejstw postępującym nienagannie. Panie Zastępów, szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie. Miejmy przed sobą teksty. Proszę bardzo, żebyście zechcieli obserwować, a ja teraz dokonam, dokonam analizy i dokonam interpretacji tego, tego psalmu. Proszę o, o skupienie, żebym mógł to spokojnie zrobić. Psalm osiemdziesiąty czwarty. Szczęście mieszkańca świątyni. Nagłówek kierownikowi chóru na wzór zgad synów Koracha. To wskazuje na tradycję śpiewu świątynnego, ród lewicki synów Koracha i możliwy charakter pielgrzymkowy utworu. Jakie jest kluczowe przesłanie, jaka jest główna teza tego psalmu? Prawdziwe szczęście rodzi się z bliskości Boga. Najpierw jako tęsknota, pragnienie świątyni, potem jako droga, pielgrzymowanie z mocy w moc, wreszcie jako zamieszkanie. Jeden dzień u Ciebie lepszy niż tysiące gdzie indziej. Bóg jest Bóg jest słońcem i tarczą, daje światło, życie, ochronę i łaskę. Jaka jest struktura literacka tego psalmu? Można tutaj wyróżnić następujące części. A. Tęsknota za świątynią, to są wersy od drugiego do piątego i błogosławieństwo tych, co w niej mieszkają, szczęśliwi i tak dalej. Droga pielgrzymów przez Dolinę Baka zmienia się w źródło, wzrost z mocy w moc. To są wersy od szóstego do ósmego, popatrzmy. I kolejny element struktury to jest wersy dziesiąty, dziesiąty, modlitwa wtajemniczenia, spojrzenie Boga na pomazańca. I wreszcie ostatnia część, to jest wersy od jedenastego do trzynastego, wyznanie. Jeden dzień w przybytkach Twoich lepszy niż tysiące. Obraz Boga, słońce, słońce i tarcza, finałowe, szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie. Występują tutaj trzy makaryzmy. Błogosławieństwo szczęśliwości tworzą ramy i rytm duchowy psalmu. Obrazy i słowa klucze. Panie zastępów, Bóg potężny, goszczący całe zastępy, niebo, nieba Izraela, taki u ołtarzu i u ołtarzy, wers czwarty, nawet najmniejsze stworzenia są u siebie w domu Boga, obraz gościnności świątyni, Dolina Baka, wers siódmy, hebrajskie Baka bywa łączone z balsamicznymi drzewami rosnącymi na suchych terenach lub rdzeniem płakać, tradycję Dolina Łez, sens w obu wypadkach podobny. Bóg przemienia trud i suszę w źródło. Z mocy w moc, wers ósmy, postęp pielgrzyma, im dalej idzie, tym więcej ma siły. Łaska rodzi łaskę. Puklerz pomazaniec, wers dziesiąty, puklerz, tarcza. Pomazaniec to najpewniej król, dynastia Dawida, za którego modli się lud. Słońce i tarcza, wers dwunasty, Bóg jako źródło życia i obrońca, nie idolatria słońca, lecz metafora Bożej dobroci i ochrony. Próg kontra namioty grzeszników, wers jedenasty, minimalne uczestnictwo w obecności Boga przewyższa komfort życia bez Niego. A teraz dokonajmy egzegezy strofy po strofie. Wersy od drugiego do piątego, zachwyt i tęsknota. Modlący pragnie przedsieni pańskich, całym sobą, serce i ciało. Nawet wróbel i jaskółka są u siebie przy ołtarzach, jak pielgrzym, który czuje, że u Boga jest dom. Pierwsze błogosławieństwo, szczęśliwi, którzy mieszkają, stała bliskość, liturgia.
uwielbienie. I wersy od szóstego do ósmego. Droga, która przemienia pustynię. Drogie, drugie błogosławieństwo. Szczęśliwi, których moc jest Bogu. Pielgrzymi przechodzą Dolinę Baka. Miejsce trudne staje się źródłem, obraz łaski w drodze, z mocy w moc, duchowa dynamika. Każdy etap niesie wzrost i prowadzi na Syjon, miejsce spotkania z Bogiem. Modlitwa wersji dziewiątej, dziesiąte. Mamy tutaj modlitwa za lud i króla. Wezwanie do Pana zastępów o wysłuchanie i spojrzenie na pomazańca króla. W perspektywie chrześcijańskiej odczytujemy to również typologicznie. Mesjasz Chrystus jako ten, którym Bóg patrzy z miłością na lud. Wersy od jedenastego do trzynastego, wyznanie i obietnica. Kontrast, próg domu Boga, a namioty grzeszników. Bóg, słońce i tarcza, darzy łaską i chwałą i nie odmawia dobra tym, którzy chodzą nienagannie, uczciwie, prosto. Trzeci makaryzm. Szczęśliwy, kto ufa. Kulminacja wiary. Typologia psalmu. Teologia, teologia psalmu teraz, moi drodzy. Jaka by była teologia tego psalmu? Teologia obecności. Nie budynek sam w sobie, lecz Bóg, który tam mieszka, daje szczęście. Przypomnijmy jutrznie, mówiłem dzisiaj o tym. Teologia pielgrzymowania. Życie wiary to droga. Trud w ręku Boga zmienia się w błogosławieństwo. Teologia Królestwa Mesjasza. Wspólnota modli się także za pomazańca. Porządek zbawczy obejmuje cały lud. Łaska i etos. Bóg nie odmawia dobra tym, którzy chodzą nienagannie. Łaska nie znosi moralności, lecz ją uzdalnia. Czy jak można odczytać ten hymn po chrześcijańsku? Chrystus jako świątynia oraz głowa i ciało, Kościół jako żywe kamienie. Eucharysta, Eucharystia, jeden dzień przy Panu przewyższa wszystkie, bo to przedsmak nieba. Pielgrzymowanie z mocy w moc, paschalny rytm życia ucznia, krzyż, zmartwychwstanie. Maryjne światło, opcjonalnie w tym cyklu. Maryja prowadzi do domu Pana, jest nauczycielką modlitwy. Pamiętajcie, anioł pański.
Jak możemy teraz my odnieść to do nas, moi drodzy, do każdy do siebie samego? A więc posłuchajcie, gdzie jest dziś moja dolina Baka? Zadajmy sobie takie pytania, co Bóg chce w niej przemienić, w niej przemienić źródło? Czy dbam o próg domu Boga, nawyk modlitwy, niedzielna Eucharystia, adoracja? Z kim się modlę za pomazańca, za pasterzy Kościoła rządzących, o mądrość i wierność? Ufność, czy wierzę, że Bóg jest słońcem i tarczą, także wtedy, gdy nie czuję światła? Lectio Divina, konspekt pięciu kroków, Lectio. Przeczytaj powoli wers jedenasty. Jeden dzień w przybytkach Twoich. Meditatio. Co w moim życiu realnie pokazuje, że to uważam za większe dobro? Oratio. Proś, Panie, bądź moim słońcem i tarczą. Contemplatio. Trwaj w ciszy przy słowie szczęśliwy, kto ufa. I actio. Jeden konkretny krok. Adoracja, komunia duchowa, pojednanie. Podsumujmy to, moi drodzy. Zatem anioł, Psalm osiemdziesiąty czwarty mówi o tęsknocie za Bogiem, pielgrzymowaniu z mocy w moc i o szczęściu tych, którzy mieszkają w Jego domu. Bóg jest słońcem i tarczą, nie odmawia dobra tym, którzy Mu ufają. Dołącz do modlitwy. Zostań z nami. Moi drodzy, obejrzyj ten film na spokojnie, jeszcze, jeszcze raz. Yy, modląc się, czy, czytaj Psalm osiemdziesiąty czwarty. Zapraszam na mój kanał, proszę o subskrypcję kanału Trzeba Przeżyć, Kwadrans z Magiem, Mirosław Antoni Glazik, Mag. Modli się i komentuje. Proszę o te subskrypcje, o, o lajki, o udostępnianie, o dzwoneczki, o te wszystkie możliwe zabiegi techniczne, żeby ten kanał docierał do coraz większej liczby odbiorców. Chociaż wiem, że tutaj, moi drodzy, w chrześcijaństwie nie ilość decyduje, ale jakość. Jakość tych, którzy chcą słuchać Słowa Bożego, którzy chcą czytać Pismo, Pismo Święte. Pamiętacie, dzisiaj rano pokazałem tę książkę, taką bardzo, jak widzicie, już sfatygowaną. To jest wydawnictwo roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego, wtedy był inny papier. Polskie Towarzystwo Teologiczne Kraków, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi. Moi drodzy, czytamy Pismo Święte jako Słowo Boże. I zupełnie inne czytanie, które ja wam tutaj proponuję, a które też poleca tutaj George Martin, że trzeba Biblię czytać w sposób modlitewny, że Biblia jest częścią naszej, naszej modlitwy. Biblia to nie tylko historia ingerencji Boga w życie narodu wybranego. Biblia to jest księga o nas i dla nas. To jest księga, która mówi o naszej przyszłości, jak mamy, jak mamy żyć, jak mamy swoje życie, swoje życie układać. I w tym życiu nie może zabraknąć miejsca na modlitwę, na modlitwę wspólną, ale i indywidualną. Tak, pamiętajcie, wielka jest moc modlitwy wspólnej, ale najważniejsza jest relacja każdego z nas z Bogiem. Jak te relacje budować? Możecie tutaj również zobaczyć, jak my to wspólnie robimy, jak właśnie czytać Pismo Święte jako Słowo Boże, Boże, jako książkę o nas i dla nas. Nie tylko mówiącej o tym, co było, lecz o tym, co ma być w naszym życiu. Jak mamy kształtować, formować swoje życie. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Dziękuję, że wytrwaliście ze mną do końca. Dobrego popołudnia i wieczoru. A myślę, że może dzisiaj spotkamy się znowu na komplecie. Może będzie niespodzianka o dwudziestej drugiej piętnaście. Szczęść Boże.